Kto cię dzisiaj posunie tak dokładnie jak ja? Kto wypieści, czy czunie i wyrucha za dnia? Może wolisz minetkę? Ja potrafię to też. Ty masz cipkę jak rozetkę. Ja chuja mam jak zwierz O wypierdalaj Ty kurwa w dupę wyjebana Twaci Jak star ręka w wtana O wypierdalaj ja ciebie nie chcę znać, kurwa, twoja młotem pneumatycznym w dupę wyjeba, A na chuj mi twoje kwiaty, twój pierdolony bez. Ty z pederasty. Niech cię teraz wali pies.